W młodszych klasach miłe panie uczą dzieci sercem i oddaniem. Dzięki nimi każdy pierwszaczek wymyśla kolorowy szlaczek. Uczy się kolejnych różnych literek, wie, że w dzienniku ma swój numerek, a gdy czasem dziecku coś nie wychodzi, pani pociesza, nie martw się, nic nie szkodzi.
Polski to gramatyka i literatura, a z tego w przyszłości jak w banku matura. Przyimki, zaimki i ta ortografia, która no niestety nie do wszystkich trafia.
Niemiecki rzec można, już obowiązkowy. Uczysz się słownictwa, właściwej wymowy. Bierzemy go zawsze w podróż po Europie, bo to język, który ciągle będzie już na topie.
Matematyko, tyś nauk królowa, gdy uczę się ciebie, to aż boli głowa. Wciąż te liczby, procenty, pola i obwody. Myślę, że ich nauka nie przyniesie szkody.
Przyroda to życie, rośliny, zwierzęta, tę naukę choć każdy nas trochę pamięta. Stykamy się z nią na kroku, bo fauna i flora jest zawsze nam na oku.
Historia to przeszłość, wędrówka przez wieki, gdzie króle i wojny, cały świat daleki. Poznajemy ludzi, którzy dawno żyli, bo całą tę historię to oni stworzyli.
Religia ma sprawiać nasze polepszenie, by łatwiejsze było błędów naprawienie, byśmy się sprawowali, wiecie jak należy, bo wtedy bliźni także w nas uwierzy.
Muzyka piosenką na lekcji rozbrzmiewa, tutaj także wspaniale się miewa. Na poważną i rozrywkowo my dzielimy, lecz o sławnych muzykach także się uczymy.
Technikę pracami ręcznymi kiedyś zwano, lecz już dotąd bardzo rozszerzano. Na przykład o zasady ruchu drogowego. Dla przyszłego kierowcy to coś bardzo ważnego.
Informatyka to nauka jeszcze całkiem nowa. To dziedzina bardzo, bardzo przyszłościowa. Komputery na stałe weszły w nasze życie, o nich zależy nasz byt czy niebycie.
Plastyka to rzeźba, malarstwo grafika, pejzaże, portrety, także ceramika. Tutaj każdemu talent się przydaje, jeśli każdy talent w prezencie dostaje.
Wychowanie fizyczne uczymy bardzo zdrowe, bo o całe ciało, nie tylko o głowę. Skoki, biegi i piłka w tak różnym wydaniu sprawiają, że myślisz wciąż o wygrywaniu.
Pani woźna dzieci kocha, złego im nie powie słówka. W szkole miotełko codziennie gładzi, a uczniów gładzi po główkach. Gdy jest potrzebna, droga pani woźna, z pomocą zjawia się z uśmiechem. Dlatego dzisiaj wszyscy jej dziękują, niech głos wdzięczności rozbrzmiewa echem.